Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry LEGO Star Wars. Co robimy? Dobrze wiecie, kontynuujemy cały czas rozdział piąty, dobrze mówię? Piąty? Tak, piąty rozdział mro- e, związany z częścią pierwszą, czyli Mrocznym Widmem.
Tak, piąty.
No już słyszeliście, kto jest ze mną, jest ze mną oczywiście.
Martinus, witajcie.
Tak, bawimy się dalej, męczymy się dalej, <laughs> wiemy, że to jest naprawdę katorga nie tylko dla nas, ale też dla was, bo, bo no, jest po prostu tutaj mnóstwo łażenia. Nie zawsze jest o czym gadać, ale staramy się jakoś ten czas wam wypełnić, żeby dało się to jakoś oglądać. Nie wiem, czy ja dobrze postąpiłem. Chyba tak, bo odblokowałem tutaj skakadło dla naszej Padme Amidali. No i co? Przechodzimy dalej, będziemy próbowali odbić ten pałac w Theed, pamiętacie, tymi korytarzami <clears throat> przechadzali się e, wszyscy nasi dzielni wojowie, no aby e, właśnie wyswobodzić e, całe Naboo z naporu, z nacisku, e, z ucisku e, Federacji Handlowej. Chodziło o to, aby tym razem zmusić Nata Gunraya i innych dowódców do tego, aby oni skapitulowali. Tak pokrótce to wyglądało. Oczywiście o fabule nic nie mówimy, bo i po co? Kto chce wiedzieć, to niech sobie wróci do odcinka tego, w którym zajmowałem się fabułą, a stąd nie przyszliśmy.
Tak, tak, tak.
No właśnie. <laughs> Tak mi się coś wydawało. Dobra. No i tutaj już wiem, już pamiętam, że będzie mnóstwo łażenia. Ale łażenia, w którym mam nadzieję, że uda nam się uzyskać w końcu te... Tego chyba się nie rozwala. Czy o, rozwala się?
Mhm, nie da rady. Nie wskoczył na to nawet.
No ja. W którym, em, w którym mam nadzieję, że uda nam się uzyskać ile mini zestawów? Trzy mini zestawy, czyli kurczę, jesteśmy blisko.
Jeszcze trzy.
Wydaje mi się, że... Jest tam szansa. Kurde, ci co tak, co tak się skradają do nas?
Uważaj.
Uważam, uważam.
Czekaj, tutaj stoliki można poukładać ładnie.
Na pewno tu trzeba... O, już widzę jedno miejsce, gdzie będzie mini zestaw.
Już to ułożę tylko.
Po co?
A jednak nie.
Nie, nie, będzie mini zestaw. Nie widzisz jeszcze tego, co ja widzę. Chodź tam tylko, skocz tam.
Dobra. A.
Tak.
Pamiętałeś, czy...
E... Znaczy, nie, nie jestem pewien, że będzie tu mini zestaw, ale...
Aha.
Jednak nie. No, no, zawieliście mnie. Czekaj, a z drugiej strony...
Ty, ty, ty.
No właśnie. Co to za dźwięk?
What the fuck? <laughs> Prawdopodobnie dlatego, że mnie coś takiego dziwnie rozłączyło.
Okej, dobra, to jeszcze raz.
Wskakujemy tam?
No jasne.
Okej.
Wbijaj.
Jezu.
Ja wolę tym <laughs> jednak wskakiwać.
O. W sumie, czemu on ma takie skoki wysokie? Czy to jest powiązane jakoś, jakkolwiek z jego rasą, czy coś takiego?
Mm. Tak szczerze ci powiem, że nie wiem, czy akurat Gunganie to jest jakaś bardzo skoczna rasa.
Tam trochę było, o, jednak było, jednak było, chociaż kurde, tutaj to bym się nie spodziewał, że to będzie.
O, rzeczywiście.
E, szczerze ci powiem, że nie, nie przypominam sobie na przykład z filmu, no bo no, gdzie indziej ma, mają być pokazane jego skoki jakichś takich momentów.
Czekaj, jeszcze coś z tym może być.
No nie wiem. Chociaż było coś chyba podczas tej wielkiej bitwy e, Naboo, z tego co mi się przypomina, że on tam skakał z tych e, kadu, dobrze? Dobrze pamiętam? Z tych zwierzyn, na których oni jeździli. Nie, kurczę, no nie pamiętam, jak to się teraz nazywało. <laughs> Wciśnij. Tak, brawo.
<laughs> Udało się. Czekaj, jeszcze zastawa.
Wow.
Prawdopodobnie wyleci tam jakiś klocuszek.
Jakiś nic. <laughs> No nie wiem. I to będzie tańczyć, czy nie?
No niemożliwe. Mam nadzieję, że nie. Ha.
A nie, nie rozwalaj do końca. Poczekaj, poczekaj.
Nic na tym nie ma.
Nie, nie sprawdzałeś?
No skocz tym, ale wątpię.
Nic nie ma. Dobra, no czyli tak, zróbcie sobie to po nic. Ta, tak to tutaj wykombinowali, ale czekaj, może tutaj coś jeszcze będzie. Kurde, naprawdę, w tym trybie dowolnym to można wleźć wszędzie na, tymi postaciami, jak, jak, jak się ma.
Aha. Czas i chęci.
Normalnie to tutaj marnowałem czas, sprawdzałem każdy kąt, potem się okazywało, że nie, tutaj nie wskoczysz. A teraz to przynajmniej wiem, że coś zrobię. Tego się nie da rozwalić? Jej, panie.
Mm-mm. Nie da.
Nie da się. Smutne. No to co, to jeszcze sprawdźmy prawą stronę.
No jeszcze ta. Jeszcze prawa strona. <clears throat> To się pewnie da.
Żeby nie pominąć niczego.
Chociaż czekaj. No właśnie, już to chciałem rozwalać.
Czekaj, co ja teraz to mogę złożyć?
O, ale cwany.
Ale cwany. Fuck.
Dobra.
<laughs> Nie zauważyłem tej dziury.
Mnie rozłączyło.
A. Poczekaj.
Dlaczego ta gra tak dziwnie rozłącza?
No właśnie nie mam pojęcia. To jest, to jest trochę smutne, bo gra naprawdę jest mega pod, pod kopa, moim zdaniem.
Mhm.
Ale, ale no ma parę takich niedoróbek, które wkurzają troszkę. No tam nie, nie skoczymy, nie ma opcji. A może tu?
Jeszcze tutaj się przejść.
Nie, tu już byliśmy.
Chociaż tu już byliśmy na pewno, tak.
Tu już byliśmy, tak. Czyli, czyli to już mamy chyba ogarnięte. Sorry, może wam się wydawać, że tak, że tak przedłużamy, że wszystko sprawdzamy pięć razy, no ale, ale jednak cel jest taki, żeby to wymaksować. No, nie, nikt nie mówi, że będzie ultra ciekawie.
Jezu.
Nikt nie obiecywał. Dobra, tutaj na pewno będzie jeszcze jeden minister, tak mi się wydaje, ale coś czuję, że powtórzymy z... no, opowieść sprzed... No dobra, ja chciałem, ale okej.
Sorry, sorry.
Opowieść sprzed trzech odcinków.
Tu jest kolejne. Bez sobie serduszko.
Kiedy to, kiedy to niestety, ale...
Jeden brakował. Czekaj, wróć tu jeszcze, wróć tu jeszcze.
Jeden brakował. No, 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 wracam.
Jest na pewno coś jeszcze. Jest zbyt duża sala.
Tak, no jasne, ale...
Światełka choćby.
No, faktycznie, tam będzie przejście główne.
Na pewno.
Wow.
Spoko, że wziąłeś kogoś innego, przynajmniej się odróżniamy teraz bez problemu.
Mhm.
Poprzednio, no, były trochę problemy z tym. Dobra. Tu jeszcze chyba jedno takie przejście jest, wiesz?
No, z drugiej strony zapewne.
Ale wejdźmy tutaj, wejdźmy, ale tu chyba nic nie ma.
Ale no właśnie, wejdźmy tutaj.
Tak, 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 pamiętałem to.
A tam dalej.
Nic.
Ale.
Bieda, straszna bieda.
Ja gram teraz tym Anakinem z trzeciej części, tak?
Mhm, dokładnie.
Zemsty Sithów.
Czyli, to znaczy to jest ten Anakin z Mustafar, ten już z samej końcówki z tego, co, co wiem.
Aha, mhm. Tutaj coś na pewno będzie, są schodki.
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to sprawdzałem i tu, aha, no nic, <laughs> takie nic, no, nawet całkiem przy, przyjemne.
Przyda się to nic.
No, dobra, tutaj bęk. Go, coś czuję, że tam nic nie daje, naprawdę. Jestem prawie, że pewien.
No.
Al, albo nawet jeśli daje, to wiesz, to tak, to w którymś momencie nam by coś zostało.
Nie, na, na, wątpię, żeby to coś dawało, bo tego jest za dużo.
O, wskakuj, wskakuj.
Sorry, sorry.
Dobra, czyli schodzimy do tego głównego wejścia, z którym jest związany pewien bug. Tutaj pamiętam, że to nie działało.
Co tak wolno ta moja postać idzie? Tu jest szybszy.
Dobrze. A spróbujmy przejść.
E, czekaj, tam na górze nic nie ma?
A jednak nie ma buga, okej. Mm, tu w ogóle nie da się wskoczyć nigdzie, to jest sufit.
Aha, no dobra. No taka półeczka.
Bo w, jak grałem na singlu, to był naprawdę mega bug, nie dało się przejść. Wracał mi do, poprzedniej, do poprzedniego miejsca, ale w końcu udało mi się to na szczęście rozgryźć, no.
O Jezu. No co musieli zrobić?
Mm, trzeba było bardzo szybko przełączyć się między postaciami, bo chodziło o to, że pięć postaci nie mieściło się jakby w tej nowej lokacji. Zawsze jedna jakby była traktowana jako pozostająca w poprzedniej.
Aha.
No, zresztą pewnie to widzieliście i no, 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 no Lego, no w Lego niestety takie niedoróbki się zdarzają.
Ale... Bardziej to jest bardzo stara gra już.
Oho, dobra, czyli teraz mamy za zadanie zakładników zdobyć, uwolnić.
Zakładnicy.
Oj, tutaj sobie troszeczkę posiedzimy, tak mi się wydaje, ale tutaj na pewno będzie jakiś mini zestaw. Nie chce mi się wierzyć, że nie. Wydaje mi się, że te dwa brakujące powinny tu być.
Okej.
Dobra. Tu na pewno to trzeba w jakąś sensowną całość ułożyć. Nie no, w sumie, w sumie sensowną nie, bo faktycznie obojętne jest.
No nie do końca sensowną. <laughs>
No, prawie obojętne, <laughs> chociaż z Jar Jarem obojętne. Czekaj, skoczę tam do ciebie.
Czekaj.
No nie, wiesz co, obadajmy sobie to tak...
Aha, przyda się. Jak?
E, właśnie z góry bym sobie popatrzył najpierw na to, jak to wszystko wygląda i... I później, dobra.
To chodź tutaj.
I później wykminił, co, co tutaj ewentualnie jest do zdobycia. Wydaje mi się, że...
Jezu, nie, to...
Wydaje mi się, że jako tako ja tutaj poskakałem, ale, ale wiesz, no zawsze coś mogłem pominąć, kurde. I to jest już sama końcówka. Tak jest. O, chyba widziałem. Zestaw. Dobra, nie z drugą stronę może.
Kurczę, ale jest ten problem, że może nam nie starczyć monetek.
Starczy.
Mówisz?
Monet tak. O, jest jeden mini zestaw.
O, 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 o. Oj.
Tylko czy to jest dla niego? Chyba, chyba nie, ale...
A, a dla kogo?
Ale...
No, <laughs> świetnie.
Dzięki, kurde, chłopie.
No to nie moja wina, że... No dobra, moja wina, że spadłem akurat, jakby nie patrzeć.
No.
<laughs> Fuck. Jak ja nie lubię skakać w tych grach. Wszystko lubię, ale nie skakanie.
Pograj sobie w Super Meat Boya.
<laughs> O, jest zakładnik.
O tak, bij go, bij go.
<laughs> Fuck!
Nie!
Nie, zbieraj to! Z dołu, no.
Mój, mój, mój.
Dobrze.
Twój z góry, dobrze.
Czyli nic raczej nie straciliśmy.
Czekaj.
Dobra.
A tutaj pewnie, żeby...
Aha, no okej.
No, to pewnie.
Czyli tutaj, żeby wejść, po prostu trzeba było to poustawić.
Ale i tak to poustawiajmy, tak.
Tak, żeby było, nie? Że tak zrobiliśmy ładnie.
No.
Dobra, czyli to mamy. Oj, oj, oj.
Ale czekaj, zmienię postać. Eee...
E, porozwalajmy może... O, tu trzeba wejść, dobra. Ale tu trzeba porozwalać właśnie te... To nie wiem, co to jest, takie bomby, co wybuchają. Nie wiem, jakieś pewnie zbiorniki z czymś.
Niekoniecznie. Wystarczy on.
A ty mówisz, że co to jest? <laughs> No w sumie, ten Jar Jar... Bardziej mi się podoba właśnie tak, jak go wykreowali w tym Lego, yy, aniżeli <laughs> jak jest w filmie wykreowany. A tutaj on potrafi wszystko praktycznie. Kurde, aż sześciu jest. Ja myślałem, że trzech jest. Ojej.
Nie no, jak trzech to trochę byśmy za szybko to mogli skończyć przypadkiem.
Sporo. Sporo. No. <laughs> Coś źle?
Tak możemy... No nie, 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 no zawsze sobie te wszystkie mini zestawy możemy dzięki temu łatwiej zdobyć.
Dobra. I... Fuck. <laughs> Podoba mi się, jak spada ten Artu i tymi nóżkami tak.
Ma.
No, skorzystaj z tego. Macha nóżkami, no.
Czekaj, tutaj nic nie tak?
Dobra. Lećmy dalej. Tutaj myślę, że możemy to przeraszować trochę. Hajsu, na razie tam nie wskakuj. Wydaje mi się, że hajsu nam zostanie wystarczająco dużo.
No, postaramy się nie padać.
O, o, tutaj hajsu więcej. Wow.
Hajsu? Dobra, mamy oboje. Cholera, żebyśmy ich tak przypadkiem wszystkich nie uwolnili.
E, nie, poziom się nie kończy. Chociaż, chociaż chyba się nie kończy po uwolnieniu po prostu. Dobra. E,
Na górę by wypadało wskoczyć. To chodź tutaj tak.
tak.
Kop. A czekaj, bo tu jest dwóch ich.
Tutaj jest... Dobra, tutaj uwolnimy resztę.
To może ich nie uwalniajmy.
Nie, nie, na razie tam nie wskakujmy w ogóle. O, czekaj.
Jeden.
Spra- tu.
Drugi.
Aha, czekaj. Nie, nie uwalniam ich.
Spadłem. Może tym znowu
Bo tutaj coś jest. Bo boję się, że mnie zabiją.
Tylko musiał... Czekaj.
No. Aha, dobra.
Dobra.
<laughs>
Ach, cholera.
Powinno się udać.
Stąd.
Nie, nie, właśnie po ścianie się nie, nie da. Dobra, nie kombinujmy. Musiał pokazać, że się da. <laughs> Dobra, i tu.
Oj.
O Jezu, ja padam.
Dobra.
Dasz radę tam wskoczyć, czy nie?
Może... Nie, wiesz co? Chodźmy rozwalić coś na dole, na pewno wyleci ci jakieś serce. Jakieś życie.
Okej. Biorę. Dobra, mamy serce.
Nie, czekaj, a tego? A nie, nie da się.
Tam chyba nic nie ma. Okej, może tutaj być. Kurczę.
Tędy raczej.
Albo z prawej strony tej lokacji. Naprawdę?
O, nic nie ma.
Aha.
Tak to wygląda przynajmniej. Dobra, szukamy tego, najpierw może tego...
Ja robię wszystko naraz. Zbierajmy monety i szukajmy tego klocka.
No, przy okazji tak, ale, ale poczekaj, ale... Hmm. Gdzie może być... Wydaje mi się, że z tej strony hangaru będzie ten ostatni mini zestaw, jeśli on jest w ogóle tutaj. Lol, co? Nie.
No, chyba to sobie można... Czekaj, nie. Czekaj, czekaj. Ej, nie, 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 nie. Tak tego nie ma.
Nie rozwalaj, nie rozwalaj.
No właśnie. Fajnie byłoby to skompletować. O jest!
O, tak jest.
Dobrze.
No to pięknie.
Tylko jak tam wskoczyć?
<laughs> Nasze...
Ale tędy nie wskoczymy. Chyba że możesz mi na łeb wejść.
O fuck. A nie, czekaj, bo ma podwójny skok, nie? Jak klikniesz dwa razy, tak... O, właśnie. Z tego. No kurczę. O Jezus.
Nie, tędy nie.
No, to jak tu wskoczyć? Coś z tymi... Hmm.
Spróbuj mi tak się od głowy odbić jakoś.
Nie da rady. Może Artur jest taki pękaty, to wiesz.
Mówisz? No to już byłoby wtedy.
Dobra, musimy uratować. Mam nadzieję, że z tą droida coś wypadnie. Jest, jest taka szansa.
No to było.
Ewentualnie jest jeszcze szansa, że będzie kolejna grupa droidów, które będziemy musieli pokonać.
Że to nie jest koniec.
A tu co? Jest.
Jest, dobrze. Oj. Aha. Czekaj.
Rozwal. No nie, serio. Jest.
Nie.
No i pięknie.
Dobra.
Także możemy już z czystym sumieniem <laughs> kończyć i przyznać się, że jesteśmy idiotami, bo no <laughs> nie przeszukaliśmy całego terenu. A tutaj szybaliśmy jakieś klocki, ale nic. Yy, yy, aha, faktycznie.
Tutaj.
<laughs> Dobra, już, już się gubię.
To te emocje.
Nie, ale, ale jest dobrze. Z gracją właśnie siedmiolatka, czyli takiej osoby, która powinna grać te gry, to przyszliśmy. Jest, hura! I tak, tak się kończy ten poziom. No i tak dla Artu aktywowanie. My się, my się tak męczyliśmy, się martwiliśmy. Ale jest dobrze. Udaje się przejść ten poziom, udaje się odbić e, ten pałac w Theed.
Czekaj, jeszcze zabiłem droidy i... Nie, nie, nie wyjeżdżaj, bo jeszcze zabiję coś i stracimy monetę.
<laughs> Trawa radioaktywna mnie zabije. Także co, słuchajcie, w tym odcinku myślę, że zrobiliśmy plan maksimum właśnie w tym i poprzednim. Ten był zakończeniem tego, co robiliśmy ostatnio. Ci powiem, że niby długo i wam też tak powiem, że niby długo to przechodziliśmy, bo jak tak sobie sumuję, to ponad pięćdziesiąt minut.
Mhm. Ale zeszło szybko.
Ale zeszło szybko, mimo że robiliśmy cały czas to samo, to jakoś fajnie mi te misje upłynęły. Ale chciałem nawiązać do tego, że za pierwszym razem jak robiłem to fabularnie, to w sumie chyba koło pół godziny mi zeszło, tak czy siak, mimo że olewałem sobie, omijałem mnóstwo, więc myślę, że i tak dość sprawnie to poszło. No i spójrzcie, brakuje nam tylko dwudziestu tysięcy do...
siedemnaście.
E, no dobra, nie będzie taki dokładny.
Mattis.
szesnastu i tam wiadomo ilu. E, w każdym razie nie za dużo tego naprawdę brakuje, jeszcze coś tu się z grą e, posypało i będziemy mieli niedługo e, ten wykrywacz mini zestawów.
E...
Teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę. No i dziękuję tobie też, Martinusie. Myślę, że w następnym odcinku pojawi się ktoś inny, może Jarekles, może Sztyks, może ktoś, kogo nie znacie zbyt dobrze.
Dzięki.
W każdym razie myślę, że będzie ciekawie. A teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Na razie.